Gramy, jak szybko wysyłam buźkę. Nie patrzę, z kim gramy. Ręka słaba na początek, jak zwykle. No ale pika powinienem zgłosić. Jednego pika mogę zgłosić, cokolwiek to trudne słowo znaczy. Jakiś gad po prawej, prehistoryczny. No jednego pika zgłaszam, bo już nie zgłoszę potem. Tridale, co to jest tridale? Gil, Australia, mężczyzna. Izrael Teicher, też mężczyzna, a Gad też Izrael. No pięknie. Pika zgłosiłem. Karo trzyma, mogłem powiedzieć jedno bez atu. Łyk yerby. O. Ten trzyma piki. Siła mniej więcej równa. Kontra. Zostawię tę kontrę na bezatu. Chłopaki są, dobrze się dogadują, zobaczymy. Jedno bezatu z kontrą nie daje. No nie powinien wistować w pika. Może w karo? A może ucieknie? Zobaczymy. Nie należy się przejmować. No na pewno nie należało wistować w asa karo. Stawiam je to w niezręcznej sytuacji. Pokazuje nie chodź w karo, wyrabia tu lewe. Wyrabia lewy karowy na stole. Przecież przeciwnik głosił kara. No jak ściągnie wszystkie swoje asy, weźmie 4 lewy, to jeszcze mało. Ściąganie asów jest bardzo słabą grą. 5000 loginsów. Gil to może być jednak pani. Ten uciekł. Jakby zagrała małego trefla do waleta, potem mogłaby ściągnąć 5 treflowych. Asa pik nie ma. Powinna zawistować spod piątego asa. Oj, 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 pików w ogóle nie ma.
Oj, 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 oj. Robot mi wyimpasił dziesiątkę karo, wyrzucam, bo mi niepotrzebna. O! Dziesiątka trefel jest. O! A ciężko było powiedzieć dwa trefle. No i trefla masz. Gil? Nie, kiera trzymasz, Gil. A po co Gil? Gil ściągnęła swoje asa. Mogła zawistować w małego kiera. O, miała piątego asa kier. Gdyby Gil zawistowała, to byśmy wzięli 4 kierowe, 2 karowe, 6 i 2 treflowe, 8. Tak straciliśmy 10 i 2. Trudno. Spasuję, nie będę szalał. Gil doświadczona. Ciekawe, czy wiekowo, czy brydżowo. No zobaczymy. Oni brali 6 pikowych i tyle. Czyli na to jedno bez atów wpadli bez jednej. A, kierową by wzięli. Siódmą. No, spasuję. Nie zgłoszę moich kar. Cienias jestem. Yerbę już wypiłem. Nie. Dwa kiery do pasa. Praktycznie do pasa. Ten już nie ma nic do dodania. Jednak znalazł piątego pika. Znalazł piątego pika. Ten znalazł szóstego kiera, to już do pasa jest. No i ciekawe, co zawistuje. Czy ma dubla karo? Moja powinna mieć lewe kierową, tu powinien być krótki w kierach. Ma. Ma dubla karo.
No i teraz niech jeszcze weźmie treflę moja i niech zawistuje w karo. Mam naturalne trzy lewy karowe, nie ma sensu przebijać kierem. Wziąłem czytelnie królem karo, więc muszę mieć asa karo. Bierz i zagraj w karo. I zagraj w karo. Przebitkę daję. Ojejku, wyrzucić ją czy nie? Miała karo. No proszę, proszę, miała karo. Zbijemy damę kier i przebijemy pika. O, nie ma pików już. O, bez jednej jest. No, jedno trefl muszę powiedzieć. Trudno. Dlaczego przegraliśmy 3 i 2? Zupełnie nie wiem. Kto ma kiery i piki w tym rozdaniu? To obiecuję 4 kara.
A bo oni ugrali, a nie wpadli. A ja nie umiem liczyć lew. No daj 3 bezatu. Dam 3 bezatu. Oczywiście, że dam 3 bezatu. Na szczęście ja będę rozgrywał, a nie ty, Gil. No nie jest źle. Napakowana była na 3 bezatu od razu miała. Jeżeli wezmę... Nie, jeżeli wezmę 3 kierowe i karowych <clears throat> worek, no to wygram, no to leci. Na treflowe nie mam czasu. No, nie trafiłem, damy karo 4, 5, 6, 7. No zabij. Połóż figur. Połóż figur. Bardzo. Co to za układy? To teraz ten może mieć trochę kar. Niech se wezmą. I niech se wezmą. Muszę ze stołu wziąć wszystkie lewy. No!
Trzeba było ściągnąć damę kier. Ale kar już nie ma. Dziewiątka karo powinna spaść. Teraz na dziesiątkę. Spadła. Uff. Ale podziały. 0,6 tylko wygraliśmy. No szczyt wszystkiego. A jeszcze nie chciała zalicytować 3 bez atu. Gil. Gil. Chociaż wiem, czego się po tobie spodziewać. Jeszcze mi pogratulowała, że wygrałem. No to chyba nie wierzyła we mnie. Tylko że niektórzy brali więcej lew. Dama karo spadała. Skąd ja mogłem wiedzieć, że dama karo spada? Ja nieszczęsny. Gramy. Co? Bas przyszedł. Co to jest bas? To coś nowego. Derek, Usa, pięknie. Conor, doświadczony. Bas, 5000. I Gil, 5000 zagrała w 5 lat. 3 razy dziennie wchodzi grać brydża. No pięknie. 2 piki. Zagraj se, Gil, w piki. Zagraj. Ty nie umiesz grać, potrzebujesz piki. 3 piki powiem. No, graj. Graj, Gil, w piki. Pokaż, co ty pokażesz. Ja nie mam prawa się odezwać. No nie miała na te. Nie miała. Dobrze, że spasowałem. Nie miała na te 3 piki. Odda 2 kiery. Pika i trefla. Ma szansę. Jak dostanie przebitkę kier. Ciekawe, czy na kiera wyrzuci jednego trefla. Ano zobaczymy. Dostała taką szansę. Dobrze. As, kier i, as, trefl i pik. Nie król. Po co? Położenie króla pokazuje, że ma asa. I pik. Oranego. Oddaje lewę treflową, którą miała wyrzucić. Na kiera był do wyrzucenia treflu. Ten z... O, teraz. No jeszcze raz szybciutko w pika. Tylko nie w szóstkę. No wszystko jedno. Ojejku, trzymała 2 razy trefle.
Wszystko jedno. Piątkę daj. Siódemkę. No, no, dawaj, dawaj tego kiera. Bij. No i może ci w kiera zagra. Albo dwa. No ściągnęło treflową, no. A na kiera wyrzucało się trefla. Mhm. Swoje. Dobrze, że nie dokładałem. O, jak dobrze. Gil. Już nie możesz, Gil, nie wziąć wszystkich lew. Nie ma szans się pomylić. No dobrze ci bas, ale jakbyś zagrała Gil w kiera, w pika raz, to as by się musiało przebijać od wszystko jedno. Od asa pik, no. Nie miała, no, to nie była odzywka na dwa pik po otwarciu przeciwnika bez atu. Ja z tym, z moim śmieciem pochwalę ją. Niech się cieszy. Niech się cieszy. Chociaż nie wiem, za co ją chodzi. 2 i 7 wygraliśmy. No a było 3 pik do wygrania za 3. No trudno. No na trzecim ręku mogę powiedzieć. Dwa trefle. Niech mi wistuje w trefla. Ona się nie domyśli, że ma zawistować w trefla. Mam solidny kolor 5 treflowych. O, 3 trefle. Dalej już nie licytuję, dalej nie mam. I tak zalicytowałem za dużo. I tu nie powinno być na 4 kiery. Dużo tych treflowych nie wezmę, ze dwie. To nie ma, Konor, co myśleć. Jak przedtem nie miałeś na 4 kiery, to teraz nie masz.
To kto ma te figury? To moja Tridale nie licytowała, ona ma asa damę karo? Tu nie. Tu nie. I trefle wyrzucam. Bo mi trefle do niczego. No i co? Ma damę, ma asa karo? Nie ma. Nawet asa karo nie ma. No to co? Mi szło 4 piki? Po co tę damę podłożyłeś, bidulko? Nikt nie chciał ci impasować waleta? Teraz bij damą. Bij asem. Nie graj w damę pik. Ojejku. Powinniśmy wygrać to rozdanie. Przegraliśmy 2 i 2. Ciekawe dlaczego. Braliśmy dwie pikowe i dwie treflowe. Nie było... Nie, jedną pikową. Nie wiem, dlaczego przegraliśmy rozdanie. 4 kiery, albo grali 5 kierów, 6 kierów grali. Nie mam na tego kiera, ale nie mogę powiedzieć dwa kiery. Mam czwórkę pikową. Nie wchodzimy blokiem, kiedy mamy starszą czwórkę z boku. Ona nie dolicytowuje. Ciekawe, kto ma piki. Nie masz na kontr dibas. No, gramy, zobaczymy. O! Oddam trefla, karo i pika. Może dama kier jest pod impasikiem. No zobaczymy. Tak, pościągaj asy. Mhm.
O! Ale zwód. Spadło kar 6, 7, 8, 9, 10. A zróbmy tak. Moim zdaniem kierów już nie ma. Jak tam w tych karach było? Ja miałem jedno, ten miał jedno. Ojej, nie liczyłem. To musi mieć jeszcze jedno karo. No co ja na to poradzę? No. O! Wygrałem. Aspik z dobrej strony leżał. Ale były to dużo wygramy. Och, jak dużo wygramy. 8 i 4. 8 i 4, ale trudne rozdanie. To kończymy, to dziękuję.